E, witam serdecznie. Ja nazywam się Artur Grala, e, Polak, katolik, socjalista, e, lewica socjalna, przewodniczący Polski Związek Zawodowy Statystów. Niestety od jakiegoś tygodnia mam zablokowane konto na Facebooku i z tego powodu niestety musiałem e, odnowić moją stronę W W W. E, no i po prostu potrzebowałem poszukać materiałów na mój temat. I znalazłem. <laughs> Przez przypadek. Jak to mówią, jest takie przysłowie, nie ma tego złego yy, i tak dalej. A więc <clears throat> znalazłem artykuł na yy, zabrzańskim serwisie, w cudzysłowie, niezależnym, yy, w zabrzu kropka info pod tytułem, yy, ale to już czwarty zero ósmy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, yy, tytuł artykułu Niedzielne protesty antysmrodowe. I najbardziej, <laughs> powiem szczerze, czuję się dumny ogólnie. E, rozbawiło w tym artykule mnie to zdanie. Cytuję. E, zły termin upolitycznione protesty. Na demonstracji był obecny europoseł z partii Wiosna Łukasz Kohut, a także nie kryjący swoich lewicowych sympatii Artur Grala. I to będzie <laughs> najlepsze. Po pierwsze, dziękuję, że zostałem wyróżniony i postawiony na równi z europosłem. Nie zasługuję. I teraz czytam. A także nie kryjący swoich lewicowych sympatii Artur Grala, dobrze znany i nie cieszący, podkreślam, nie cieszący się sympatią zabrzańskich internautów. E, aktywista, to właśnie ich obecność spowodowała krytyczne komentarze. Ja po prostu z mojej strony chciałbym podziękować za reklamę e, w Zabrzu Info. Bardzo Wam dziękuję <laughs> I, i naprawdę cieszę się. Dziękuję. Naprawdę. <laughs> Dziękuję. Tekst genialny, naprawdę. Wezmę sobie, wydrukuję i powieszę w biurze. Dziękuję. <laughs> Życzę miłego dnia.
Klęknij, powstań ludu Powstańcie, których dręczy głód. Myśl nowa, blaski promień dymi, dziś wiedzie nas na bój, na trud. Przeszłości ślad dłoń nasza zmiata, przed ciosem niechaj tyran drży. Ruszamy z posad mylę świata, dziś niczym jutro wszystkim my. Chuj to jest nasz ostatni, krwawy skończy się trud.